Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Marek Bober, a gościem Radia Polonia 2000 jest dzisiaj polska dziennikarka i publicystka mieszkająca w Lwowie, pani Marysia Pyż. Witam serdecznie.
Witam Państwa, witam wszystkich słuchaczy.
Pani Marysiu, Polacy jak myślą o odradzaniu się banderyzmu na Ukrainie, to zazwyczaj mają przed oczami jakieś tam marsze i te słynne flagi UP i mają na myśli także to, że powstają w miastach pomniki Bandery. A co to jest na przykład festiwal pod tytułem Banderstadt? Tak troszeczkę z niemiecka to brzmi.
Tak, dokładnie, ale z początku postaram się odnieść do samej nazwy Banderstadt. Wikipedia w języku ukraińskim pisze o tym, że to jest po prostu nieformalna i żartobliwa nazwa miasta Lwowa. Wyobraźcie sobie Państwo. A także nazwę Banderstadt przyjęli kibice klubu Karpaty Lwów, którzy nazywają się tak samo Banderstadt Ultras. No i tak jak Pan wspomniał, jest to festiwal, który jest organizowany pod czerwono-czarną flagą i to jest festiwal na Wołyniu, który w tym roku zebrał około 6 tysięcy uczestników. Tak samo, dlaczego na Wołyniu? Mówią o tym, że to jest ojczyzna UPA, czyli Ukraińskiej Powstańczej Armii. A jeżeli w tym festiwalu wzięło udział około 6 tysięcy osób, co było dozwolone powiedzmy przestrzenią, bo festiwal odbył się na hipodromie w Łucku, no to świadczy tylko o tym, że ludzie nie wiedzą, o co chodzi i na jakie festiwale chodzą. Poza tym, drodzy Państwo, to już 9. festiwal, który odbywa się na Wołyniu i trwa przez 3 dni, właśnie skończył się 2 sierpnia. A także podczas festiwalu były przewidziane wycieczki śladami Bandery, wycieczki rowerowe, lekcje, wykłady, to wszystko z udziałem tak zwanych weteranów UPA. Była muzyka, powstańcze pieśni, tej samej organizacji formacji i też pieśni no, wzięte nie wiadomo skąd. Podczas jarmarków były prezentowane stragany, do czego doszło, z jedzeniem, a jedzenie nazywa się po prostu Bander Food. Patronatu temu festiwalowi udzieliło Ministerstwo Młodzieży i Sportu Ukrainy, a także Rada Miejska Miasta Łucka. No i patronat medialny, tam oczywiście możemy liczyć, nie wiem, gazety, radia, które sprzedawały między innymi bilety rozgrywane podczas konkursów, a kosztowały tak w rejonie od 200 do 300 hrywien. I tak, no, studiując stronę tego festiwalu, to około 15 wydawnictw mogłoby się tam znaleźć. No i sama strona jest odrażająca, dlatego że jeśli wchodzi się i chce się coś doszukać informacji o festiwalu, to od razu w oczy rażą takie czerwono-czarne barwy. Oprócz tego podczas festiwalu było przeprowadzone taki night cinema. Było pokazane 8 filmów, tam różna tematyka, przeważnie historyczna.
Ale w tym były na przykład takie filmy jak Narodziny Narodu, Zimny Jar, czyli Wola Ukrainy albo Śmierć. Oprócz tego podczas festiwalu, wiadomo, jeśli to jest 3 dni, to ludzie gdzieś muszą żyć i coś muszą jeść. To były namiotowe miasteczka, były osobne właśnie te Banderstadt Food Fest, o których wspomniałem, były przewidziane atrakcje dla dzieci, dlatego że dzieci też biorą udział w tym festiwalu i tam mają muzykę dla siebie i wszystko z czerwono-czarną chorągiewką i innymi. Tak samo była przewidziana nawet literatura, to znaczy przychodził taki weteran, powiedzmy weteran, no w cudzysłowie, dziadek w mundurze i opowiadał dzieciom, jak to ładnie na wojence było. Oprócz tego, jeżeli właśnie dzisiaj się doczytałam, wziąć do uwagi prawa Banderstadtu, to jest tam takie fajne zdanie, no jak fajne. Nie brać ze sobą Moskali oraz innych demonów. No i oczywiście jeszcze takie tam ogólne zdania, że jesteśmy narodem tolerancyjnym i tak dalej i proszę nie używać przekleństw, dlatego że tam są ludzie z Europy, z innych krajów, a tym bardziej Ukraińcy. Czyli nacja ukraińska jest wyższa ponad wszystkich. No, festiwal niby odbywa się bez alkoholu i narkotyków, ale no, sami wiemy, jak się odbywają inne festiwale. Co pragnę powiedzieć jeszcze o tym festiwalu? No, patronat udziela Ministerstwo Ukrainy. Festiwal odbywa się o takiej randze miejscowej, powiedzmy. I ludzie idą pod czerwono-czarną flagą, ludzie śpiewają, bawią się, tańczą i to jest dla nich normalka codziennego dnia. Oni się z tego cieszą, że oni są po prostu tam, że mogą przebywać, mogą pojechać, odpocząć, ale nikt sobie nie zdaje sprawy, nie ma w ogóle pojęcia, co to tak naprawdę znaczy. Oprócz tego przyjeżdżają na takie szowinistyczne festiwale deputowani, którzy opowiadają, jak to ładnie, jak to fajnie, że tutaj się zbieracie, że mamy Banderę, mamy jego kult, bo Bandera jest oficjalnym patronem festiwalu. Oprócz tego była przeprowadzona zbiórka na pułk Azow, który teraz walczy w Doniecku. No, pułk Azow jest znany z tego, że Ukraina wszczęła najwięcej spraw kryminalnych właśnie przeciw żołnierzom tego pułku. I moim zdaniem to o czym świadczy, że powinniśmy się zastanowić, nie to, że zastanowić, a powinniśmy już dawno pomyśleć o tym, co tak naprawdę dzieje się wśród nas, bo to wśród Polaków zamieszkałych na Ukrainie, wśród innych narodowości. Naprawdę, drodzy Państwo, mamy się czego obawiać.
A to się jednocześnie dzieje niedaleko od granicy z Polską, w Łucku.